Witam na konferencji prasowej po meczu Igloopol Dębica Stal Łańcut. Wynik jeden do jednego, bramki Mateusz Peda i Bartłomiej Makowski. O kilka słów komentarza prosimy trenera Stali Łańcut Krzysztofa Koraba.
Dzień dobry, witam. Pierwsza taka korekta, bo bramkę zdobył chyba Patryk Róg, z tego co dobrze pamiętam. Nie Makowski, ale no może tam, może te dymy, które leciały od kibiców, <laughs> przesłoniły tutaj prowadzącemu ten fakt. O meczu. <clears throat> Na pewno jesteśmy troszeczkę może smutni, bo chcieliśmy tutaj dzisiaj wygrać po tym ostatnim naszym niepowodzeniu u siebie z Legionem. Jednak patrząc obiektywnie na ten mecz, nasza gra nie wyglądała dobrze. Weszliśmy troszeczkę słabo w zawody. Później, gdzie wydawało się, że możemy coś zrobić więcej, też głupia czerwona kartka, znaczy druga żółta, w konsekwencji czerwona. Znowu się nam los do nas uśmiechnął, bo graliśmy w dziesięciu na dziesięciu, bo zawodnik Iglopolu dostał czerwoną kartkę. No cóż, pewnie jakieś złe wybory gdzieś tam pod koniec meczu, złe decyzje, trochę nerwowości w naszej grze za dużo i to spowodowało, że dzisiaj wracamy tylko z jednym punktem do, do siebie. I nic, no, też trzeba powiedzieć uczciwie, że Igloopol postawił nam, myślę, całkiem takie wysokie wymagania. Ci młodzi chłopcy przystawili się do nas bardzo konkretnie, a my myślę troszeczkę, żeśmy za mało dali dzisiaj z siebie, żeby cieszyć się ze zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, przepraszam za pomyłkę zawodnika. <laughs> Okej. A teraz Kamil Machnik, trener Igloopolu.
Witam wszystkich serdecznie. Na początku chciałem podziękować tutaj trenerowi i zawodnikom drużyny Stali Łańcut, naszym zawodnikom również za, wydaje mi się, w mojej obiekcji całkiem przyzwoity mecz, obfitujący w, w sporo sytuacji bramkowych. Co do, co do meczu, w mojej obiekcji pierwsza połowa ze wskazaniem na naszą drużynę. Mieliśmy swoje, swoje momenty, prowadziliśmy grę, mieliśmy pomysł na, na drużynę Stali Łańcut. Widzieliśmy, że, że, że w defensywie mają dość tą mniejszą mobilność i chcieliśmy po prostu wertykalną piłką jakoś szybciej, szybciej przetransportować tą piłkę do, do naszych ofensywnych zawodników i, i po prostu napędzać w ten sposób sytuacje bramkowe. Druga połowa na pewno nam pomogła, na pewno nam w tym szybko strzelona bramka. Druga połowa wydaje mi się, że ze wskazaniem troszeczkę na Stal Łańcut, bo, bo troszeczkę zaczęli operować więcej tą piłką, przytrzymywać, utrzymywać się przy piłce, mieli swoje sytuacje. Pomogła nam troszeczkę, w, w, w późniejszym momencie pomogła nam troszeczkę ta czerwona kartka, z, którą dostał zawodnik Stali Łańcut. I wtedy mieliśmy, mieliśmy więcej troszeczkę, więcej, więcej troszeczkę konkretów w ofensywie. No ale finalnie troszeczkę jestem zawiedziony, bo, bo, bo końcówka była, jak już graliśmy w dziesięciu na dziesięciu, bo, bo nasz zawodnik dostał czerwoną kartkę, no brakło troszeczkę w ofensywie jakości i, i wydaje mi się, że troszeczkę ci zawodnicy, którzy wchodzili, no nie wytrzymywali do końca ciśnienia i, i no finalnie skończyło się jeden jeden. Przed meczem pewnie wzięlibyśmy w ciemno ten punkt, bo, bo wiemy, że, że Stal Łańcut posiada naprawdę jakościowych zawodników w drużynie. Jest to wicelider, także wzięlibyśmy pewnie ten punkt. Po meczu mamy delikatny niedosyt, ale, ale cały czas z pokorą patrzymy do przodu, bo wiemy, że to jest wicelider, więc, więc ten punkt szanujemy i już przygotowujemy się od, od przyszłego tygodnia do, do meczu ze Stalą Łańcut. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, a ja zapraszam na kolejne spotkanie Igloopolu. Do zobaczenia.